Siema, witam w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Dzisiaj zajmiemy się tymi dwoma wykrzyknikami, trzema wykrzyknikami. Ponieważ ostatnio jak szliśmy z Yennefer, to je zauważyłem i stwierdziłem, że chyba warto je załatwić.
Łaskaw.
Czego ode mnie chcesz?
Jestem Rostan Mugs i potrzebuję pomocy w ważnej sprawie.
Co to za ważna sprawa?
Przybyłem tu w interesach. Niestety po drugiej stronie rzeki, na końcu mostu, zostałem napadnięty. Zdzieliłem rabusia w łeb butelką zacnego krasnoludzkiego trunku, ale napad częściowo się powiódł.
Powiesz mi wreszcie, o co chodzi? Krótko i zwięźle.
Złodziej uciekł z moimi dokumentami. Bardzo ważnymi dokumentami. Chciałbym, żebyś je odzyskał.
Za darmo ci nie pomogę.
A to to ja wiem. Jak świat światem, Wiedźmin za darmo palcem nie kiwnął. W podeszwach butów ukryłem garść koron. Dam ci je w zamian za dokumenty.
Zobaczę, co da się zrobić.
To może być moja ostatnia nadzieja.
Oj, misję muszę zmienić.
Jeśli mu się nie uda, to ja przerobię.
Okej. No i lecimy zobaczyć, kto napadł na naszego małego kolegę.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Nic tak nie śmierdzi jak krasnoludzki samogon. O, jest też butelka. Muks został zaatakowany w tym miejscu. Oddaj dokumenty, złodzieju.
Ja złodziejem? Przecież uczciwie wygrałem je w karty.
Muks twierdzi, że został napadnięty.
Przegrał! Zażądał dokumentów z powrotem, a gdy odmówiłem, zdzielił mnie butelką w łeb. Ledwie tutaj uciekłem.
Raz już grałeś o nie w karty. Możesz zagrać drugi raz. Pewnie szczęście nadal się ciebie trzyma.
Pewnie tak. Grajmy.
No i... A zagram tym. Biorę, nie zmieniam. Zaczynam standardowo od zwiadowcy. No i mam kolejnego, także fajnie.
No i tyle by było. Ja zacznę od podwojenia sobie tych... Kto to w sumie jest? Po prostu komandos. Dobra. Przejmę. Oj. Nie trafiłem. <laughs> Trudno. Podwoję sobie siłę tutaj po prostu zaraz. A, nawet nie muszę. Wezwę sobie... O. Mam nadzieję, że dostanę Dijkstrę. No dostałem, więc spoko. Skasuję mu ich. No i elegancko. 4 karty przewagi. Co prawda słabo z tym deszczem, ale trudno. No to już jest wygrane bez dwóch zdań, ale rzucę sobie hopsa. O, jeszcze czyste niebo dał. A przeklikam sobie szybko jeszcze wszystkie karty. Jestem ciekawy, do ilu dojdzie. O, 143. No, spoko.
Wygrałem.
Że cię widzę. Wygrałeś, to bierz ten papier, żeby mi potem nikt nie gadał, że mnie uczciwy.
Złego słowa na ciebie nie powiem.
A w tym Velen to prawdziwie taka...
Witaj w Siedmiu Kotach, najfartowniejszej gospodzie w mieście. Mawiają, że nawet kac po naszym winie przynosi szczęście.
Z pewnością.
To co dzisiaj macie w karcie?
Bywaj.
No i super.
Pożyczył nikt.
Głodna się zrobiłam.
Pięknie, tu widzę, że ring nawet mają swojego rodzaju. No to trzeba pogadać z krasnoludem teraz o tym, jak chciał nas oszukać, bo tak być nie będzie.
Charakterni, co?
No i co im powiesz?
No i?
Znalazłem rabusia, który zabrał twoje dokumenty.
Nie może być. W takim razie chodźmy do niego. Przyciśniesz go, a ja wezmę co moje.
Spokojnie, ten człowiek twierdzi, że nie napadł na ciebie. Mówi, że przegrałeś dokumenty w karty.
Bezczelny typ. Ale ciotka Rosalia zawsze powtarzała, że kłamstwo ma krótkie nogi. Dokumenty należą do mojego pryncypała. To akt własności kamienicy w Vengerbergu. Trochę mnie poniosło, napiłem się i faktycznie przegrałem je w karty.
A potem rozbiłeś butelkę na głowie zwycięzcy.
A co miałem robić, skoro nie chciał ich oddać po dobroci? Potem ta szuja wyciągnęła broń i uciekłem. Jednakowoż bez tych papierów nie mam po co wracać do domu.
No to zapłacisz chyba sobie.
Masz i płać.
A pewnie, że zapłacę, nie inaczej. Dam ci wszystko, co mi zostało.
No, jakoś ci nie wierzę. Tak właśnie myślałem, że będę elfom pomagał, bo mogę szybko wam pokazać.
Zdechniesz za to, coś uczynił.
Gdzieś tu, tam, o tam, no był zabity elf, też nie będę tam, o bo podejdę szybko. Był zabity elf i kopał, drugi elf kopał sobie grób, jakaś elfka czyściła krew, właśnie tutaj. Widzicie, są ciała.
A jakby z niziołka zrobić wiedźmina, a?
Tu elfki mają ten, jest nieżywy na ziemi jeden. Także mam nadzieję, że będziemy pokazywać, co potrafią elfy i wiedźmini.
Oj. No to super. No to wczytam grę. Szybki zapis. Muszę niestety tak zrobić, bo się skończyło. Musieli go zabić, nie wiem.
Geralt wydał wojnę Eredinowi, ale mógł ją wygrać tylko z pomocą przyjaciół. Do pokonania Dzikiego Gonu potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer zaczęły jednoczyć rozbitą lożę czarodziejek. W tym czasie Avallac'h szykował swój własny plan.
Zdechniesz za to, coś uczynił.
Dobra, szybko.
Ja nic nie zrobiłem!
Co tu się dzieje?
Ten dłan sprzedawał fistech młodym elfom. Brudny towar, od którego co drugi umarł.
Ugarstwo! Chcą mnie zabić i okraść! Pomóż mi, błagam.
Sprzedawałeś truciznę. Szkoda, że nie widziałeś 17-letniego chłopca, który umierał w spazmach.
Błagam. Wszystkie elfy nienawidzą ludzi i chcą się na nich mścić. A co? To moja wina, że wasza cywilizacja się rozpadła? Zamknij się, trucicielu.
Chcę sprawdzić, czy ten człowiek faktycznie ma przy sobie fistech.
Sprawdziliśmy już nawet, co ma w butach. Nic. Ten łajdak zdążył sprzedać cały towar, ale to nie znaczy, że jest niewinny.
Nie widzę żadnego dowodu, że ten człowiek handlował skażonym fistechem. Nie pozwolę wam go zabić.
W takim razie sam zginiesz. Miałeś pecha, Wadgern, że stanąłeś nam na drodze.
Serio? Wracaj tu, Menelu. No i co?
Dziękuję, Wiedźminie. Cholerne elfy szukały pretekstu, żeby mnie obrabować. Proszę, przyjmij to jako podziękowanie.
No jestem ciekawy, czy dobrze zrobiłem. No chodzi na to, że to nie jest najgorsza decyzja. Jeszcze jedna misja tu była. O, tu, dokładnie tu.
Pędzikiem idziemy pomóc kolejnej ofierze czegoś. Albo kłamcy. Kłamstwo? Kłamliwej osobie, o.
Zmierz się ze mną!
No. Pan od jagódki.
Znowu ty? Nie masz dość? Siniaki na życiu już ci przekwitły?
Nie gadaj tyle, tylko stawaj, mówię. Tym razem ja górą będę. Myślisz, że co? Ćwiczyłem z tarczą i kukłą z paku. Patrz na to i zważ, żem cię ostrzegał.
Baczę i zważam. Pokaż, co potrafisz.
Dość!
No to było szybkie.
Litości!
Wystarczy ci już?
Tak. Ale następnym razem...
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
Co za gość. Dobra, zobaczę, czy nie ma gdzieś jeszcze jakiegoś żółtego wykrzykniczka w pobliżu. No tu coś jest, widzę. I tam. To bym musiał zwiedzić, to bym chciał sprawdzić. Może w następnym odcinku zajmę się odkrywaniem mapy i wiem, że tu jest jeszcze misja, no właśnie. Pójdę do Sztygarów. Albo do Alnes po prostu. Myślę, że to jest spoko opcja. <clears throat> A teraz hopsa do znaku. Okej.
Chcesz się poprzytulać, brzydalu?
W sumie jesteś brzydal, kto to powiedział?
Ależ mi śmierdzą ulice.
Aha, no i miało być jakieś zadanie. No dobra, czyli...
Kobiety ci nie brak.
No tutaj na pewno nie było tego zadania. Jest tam, ale tam jak na razie nie chcę iść. No to Sztygary.
Co ma dla nas wieś Sztygary? Chodzi, krzyczy pan Hilary. Uuu. Uuu. Czy teraz mi skoczy jakaś misja? Jest potwór bagienny. No to chętnie się nim zajmę. A gdzie jest płotka? Nie ma. Zapadła się pod ziemię. Jest. Przybyła. Z nowym siodłem i łukami. Co by więcej można było unieść. Hopsa. Oj, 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 oj. No.
Jedziemy!
Czemu ty w złą stronę mi się tu wracasz?
Hej!
Powoli do przodu. Jest. Tam coś lata. Co to jest? To nie jest gryf, na pewno. To jest ten śmieszny niby smok. No. Nie będę z tobą walczył, dam ci pożyć. Nic mi nie robisz, nic nikomu nie robisz. A więc żyj. A tu...
Ej, panie! Z daleka od tej mgły jak... Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Zgaduję, że to ty wywiesiłeś w Sztygarach zlecenie.
Ano ja. Dobrze wiedzieć, że ktoś czyta te papiery, bo o kopę jaj zapłaciłem pisarczykowi za pomoc.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie. Za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd. Tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
Co, jakieś mglaki? Tak by wynikało. No już bez płotki pójdę, bo przecież zanim ona przyjdzie.
To nie jest zwyczajny mgła, ten zapach. Jakby metaliczny.
Mhm. Geralt, trzymaj się.
Nawet nie zdążył wyciągnąć broni. Potwór musiał uderzyć z ukrycia.
Albo z mgły.
Oj! To mnie przestraszył. Baba wodna? Nie, utopiec. No i git. Do widzenia.
Ktoś nałożył iluzję.
Aha.
Tropy były ukryte magią. Robi się ciekawie. Ślady pazurów są różne, czyli żeruje tu kilka osobników.
No ale po śladach.
Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się za iluzją.
No to dobrze mówiłem, że mglak. Czyli muszę szukać jakiejś iluzji. O, już wiem, gdzie to będzie. Dokładnie.
Powinienem użyć oka Nehaleni. Uuu, dranie są silne. To chyba przez tę mgłę. I co, pasku?
Ciach. Co to za mieczor? Całkiem porządny. Dobra, czy nie ma tu jakiejś skrzynaczki? Nie, tam jest wyjście na zewnątrz. Tu coś może być. Ale ja stąd chyba przyszedłem. Mhm. Nie, nic tu nie ma.
No to do wyjścia. O, ktoś tu nie podołał. Po co wchodził? O. A tu chyba nie było iluzji, chyba że zdjąłem ją wraz z tamtą. Ale wątpię. A z nimi się nie chcę walczyć. Już nie będę tracił czasu.
Jakieś wieści?
Potwór zabity, mgła się rozwiała.
Ha, to się we wsi ucieszą. No, zasłużyliście na nagrodę. Proszę i szerokiej drogi!
No i elegancko. Ten odcinek będzie po prostu krótszy. W przyszłym odcinku myślę, że porozmawiam z Avallac'hem, pomogę Ciri, także to już będzie taki normalnej długości odcinek, czyli z 50 minut. A na tym dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć! Cześć!